Jako że nieustannie staramy się podnosić jakość naszych usług, zakupiliśmy flotę samochodów zastępczych. Tu jest akurat część, jest to 17 nowych Toyota Aygo, które klienci mogą sobie wypożyczyć na czas montażu instalacji gazowej i takie wypożyczenie samochodu jest już wliczone w cenę instalacji gazowej. W dzisiejszym odcinku najmniejszy SUV z gamy Audi, a dokładnie model Q3. Jest to druga generacja, rocznik 2019, po montażu instalacji gazowej. Zaczynamy. Najpierw zaczniemy od tyłu pojazdu. Co tu może budzić kontrowersje? Ten napis 35 TFSI. Dla wielu osób mogłoby to oznaczać 3,5 litra. Natomiast nie jest tutaj silnik o pojemności 3,5 litra, jest tu silnik 1,5 litrowy. Resztę informacji przekażę później. Natomiast chciałem tylko wyjaśnić, że 35 to nic innego jak nowe oznaczenie silników Audi, które mieści silniki w przedziale od 150 do 163 koni mechanicznych. To jest właśnie oznaczenie 35 TFSI. Przejdziemy teraz do przodu. Z przodu natomiast charakterystyczny element, duża atrapa chłodnicy w formie takiego ośmiokątu, znaczek Audi i światła LEDowe. Wsiadamy teraz do Q3 i jedziemy na krótką przejażdżkę. Jeżeli chodzi o wnętrze, mi osobiście się podoba, jest zaprojektowany w nowoczesny sposób. Elektroniczne zegary, duży ekran inforozrywki, jakość materiałów, jak to przystało na Audi, na wysokim poziomie. Automatyczna skrzynia biegów jest również na wyposażeniu. To tyle w kwestii wnętrza samochodu. Sprawdzimy teraz, jak przełącza się między paliwami. Przyłączymy go na benzynę i z powrotem na gaz. Teraz już jeździmy oszczędniej, jedziemy oszczędniej i nie było w ogóle czuć momentu przełączania się między paliwami. Ponadto samochód identycznie pracuje na zasilaniu gazem, a jeździmy za połowę ceny.
Kolejna kwestia to spalanie. Q3 z silnikiem 1.5 TFSI, czyli jest to silnik z turbodoładowaniem oraz wtryskiem bezpośrednim. Moc, którą generuje, to 150 koni mechanicznych, spala około 10 litrów benzyny. Natomiast my litrażowaliśmy ten samochód na autostradzie ze stałą prędkością 140 km na godzinę i wyniki, jakie nam wyszły już w przeliczeniu na 100 km, to 10 litrów gazu i niecałe 10 litrów gazu i 0,7 litra benzyny. Trzeba też mieć na uwadze, że przy prędkości 140 km na godzinę żaden samochód nie jest oszczędny, więc jeżeli byśmy jechali z mniejszą prędkością, na przykład 120 km na godzinę, z pewnością te wyniki byłyby niższe. Aktualny przebieg samochodu to niespełna 21 tysięcy kilometrów, zatem nasza klientka od niemalże początku historii samochodu będzie jeździła za połowę ceny i przy okazji ekologiczniej. I oczywiście pozdrawiamy panią Ewę, która przyjechała do nas z Sosnowca. Tak jak wspomniałem na początku filmu, w Automixie samochód zastępczy macie wliczony w koszt instalacji. Ponadto każdy nasz klient otrzymuje 5-letnią gwarancję z limitem 100 tysięcy kilometrów i aby taką gwarancję zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi pierwsze. Teraz pora na kalkulację oszczędności. Jeżeli koszt pokonania 100 km na benzynie tym samochodem to około 60 zł, a na gazie 34 zł, zatem mamy 26 zł różnicy w cenie pokonania 100 km. Na 1000 km będzie to 260 zł, a na 10 tysiącach kilometrów 2600 zł. Koszt zabudowy takiej instalacji zwróci się nieco powyżej 20 tysięcy kilometrów. Tyle trzeba będzie przejechać, aby koszt zabudowy się zwrócił. Jesteśmy już w siedzibie naszej firmy. Spojrzymy pod maskę, jak wygląda zabudowana instalacja gazowa. Jak widać, w sumie nie widać podzespołów, w zasadzie filtry, które ułatwiają nam coroczne serwisowanie w ramach naszej 5-letniej gwarancji. Tutaj znajduje się reduktor, a reszta podzespołów jest tak zabudowana, aby wszystko wyglądało jak oryginał, ponieważ w Automixie stawiamy na estetykę zabudowy.
Spójrzmy teraz do bagażnika, gdzie zabudowany jest zbiornik, ale po drodze zobaczymy wlew, który swoją drogą jest zabudowany estetycznie, tak jak cała instalacja. Nie ma potrzeby w tym przypadku stosowania adaptera, aby zatankować gaz, ponieważ mamy dużo miejsca pod klapką, aby zastosować pełne złącze. Jak to zwykle bywa, zbiornik znajduje się w miejscu na koło zapasowe. Jego całkowita pojemność to 61,5 litra. W praktyce ze względu na 80% stopień napełnienia zatankujemy niespełna 50 litrów gazu i pokonamy od 500 do 600 km na tankowaniu do pełna. Zatem, jeżeli spotkacie na drodze takie Audi z takim oznaczeniem, pamiętajcie, że to nie jest pojemność silnika. Kończąc ten odcinek, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia.